Dzień dobry, mój drogi koziorożcu. Witam serdecznie na Twoim comiesięcznym e, tarocie. E, dzisiaj zaczniemy od e, trzech różnych e, e, rzędów. Zacz- e, zrobimy rząd e, na pracę, e, drugi rząd będziemy mieli na e, finanse oraz trzeci rząd na miłość. E, na końcu weźmiemy też także e, troszkę tak uzasadnimy te nasze odpowiedzi i sprawdzimy może coś jeszcze dodatkowego, jakieś dodatkowe informacje dostaniemy. Ja mam bardzo mocną nadzieję, że dostaniesz wgląd oraz jasność oraz odpowiedzi na pewne pytania odnośnie, odnośnie tego miesiąca oraz nadchodzących miesięcy. O, dziękuję bardzo. Poprosiłbym jeszcze jedną kartę dla... Poprosiłbym dla koziorożca. Dla jeszcze jedną. Poprosiłbym jeszcze jedną e, kartę dla naszego koziorożca. E, poprosiłbym jeszcze jedną kartę dla koziorożca. Moje drogie anioły, moja droga energio. Poprosiłbym jeszcze jedną. Dziękuję bardzo. Super. Super, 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 super. E, o, wezmę sobie jeszcze to i to. E, o, jeszcze tutaj potrzebuję. Okej. Okej. Jeszcze. Dobrze, jeżeli chodzi o pracę, mamy tutaj dziesiątkę ziemi. Bardzo szczęśliwe życie rodzinne, bezpieczeństwo finansowe, odnajdywanie magii w codziennym dro-, codziennych drobnostkach. Jest także zwolnienie tempa. Hmm. Ja myślę, że zacznę od tego zwolnienia, zwolnienia tempa. Ja myślę, że tutaj bardzo dużo było pracy do tej pory i tak bardzo dużo pracowaliśmy. Ja myślę, że teraz jest taka dobra możliwość na to, żeby, żeby się wyluzować po prostu, spędzić trochę czasu w domu z rodziną, zrobić pewne zmiany, przemiany, jeżeli chodzi o dom oraz, nie wiem, tu mam powiedziane gospodarstwo, coś takiego, taka energia, gospodarstwo. Ale tutaj widać, że ta rodzina i, i finanse będą na dobrym poziomie. Ja tutaj mam także siódemkę powietrza, konieczność zre-, zrewidowania swoich planów, dzieje się więcej niż widać, naj-, nie najlepszy moment. Ja myślę, że tu chodzi o jakąś zmianę. Tu mam także kartę przyjmowania i przemiany. Ja myślę, że tutaj chodzi definitywnie o to, żeby nie zmieniać w danym momencie pracy, ani jakichś takich, nie robić takich drastycznych zmian w tym danym momencie.
Definitywnie myślę, że tutaj tego, że to nie jest wskazane w tym danym czasie. Tutaj jest też karta zmiany, jeżeli chodzi o zmiany oraz uzdrowienia. Tak jakby w tym związku nie było tak, jak powinno być, i, ale nastąpiła pewna zmiana, albo nastąpi, następują pewne zmiany, zmiany i ten związek jakby wchodził w następny etap jakby egzystencji. Także jeżeli jesteśmy w związku przez dłuższy okres czasu, myślę, że tam były po prostu pewne zniesmaczki i myślę, że po prostu teraz będzie, będzie można w jakimś, w jakimś dobrym kierunku iść. Jeżeli chodzi o zmianę, o tą zmianę, jeżeli chodzi, jeżeli nie jesteśmy w związku, ja myślę, że tu chodzi o to, że będzie po prostu ten związek i będziemy teraz po prostu mieli taką możliwość, żeby, żeby zacząć coś takiego niesamowitego, cudownego, o czym, o czym od dawna marzyliśmy. Mamy tutaj także Asa Ziemi oraz jedność, Archanioł Sandalfon, napływ dobrobytu, obiecujące przedsięwzięcie biznesowe, ważne dokumenty, dokumenty lub kontrakty. Ja myślę, że ten ważne dokumenty i kontrakty się bardzo mocno wiążą z tą przemianą oraz nie najlepszym momentem. Myślę, że i, i zmianami, jeżeli chodzi o pracę, myślę, że ta praca jest ok, tak jak jest teraz i, i, i myślę, że trzeba naprawdę coś jeszcze będzie wypełnić albo coś jeszcze zrobić w, w tej teraz, tej pracy, w której jesteście teraz, aby móc zmienić na coś lepszego. O tak, tak ja bym powiedziane. Albo to będzie jakiś kurs, albo to będą jakieś douczenia, albo to będzie właśnie wypełnienie jakichś dokumentów dodatkowych, żeby iść po prostu na tą inną pozycję, albo do tego innego miejsca, do tego innego miejsca pracy. Ale tu definitywnie widać, że z tego nowego miejsca pracy będzie też wychodziło, będzie wychodził jakiś dobrobyt dodatkowy, jakiś biznes z tego będzie mo-, mo-, można ukręcić. Tak, tak ja tutaj mam. Jeżeli chodzi o tą kartę jedności, dziwne jest to, że to jest numerologiczna piątka, Archanioł Sandalfon, zwyczajowe punkty widzenia lub metody, organizo-, organizacje duchowe, poszukiwanie mentorów i przyjaciół o podobnym sposobie myślenia. Ja myślę, że to się bardzo fajnie zwiąże, bo ja to włożyłem akurat na tą stronę związku. Ja myślę, że tutaj naprawdę trzeba znaleźć ten wspólny język, usiąść na kanapie i po prostu porozmawiać o tym, co i jak ma być w tym związku i dokąd my to widzimy, że to pójdzie albo to ma iść. Po prostu przedstawić trochę taką swoją wizję swojemu partnerowi albo partnerce. Jeżeli chodzi o te organizacje duchowe, ja myślę, że tu chodzi o takie uspokojenie się trochę. Mówię, tu mamy kartę zwolnienia tempa. Ja myślę, że Hmm. Ta karta zwolnienia tempa, ona jest na karcie pracy, co, co, co prawda, ale myślę, że to jest y, y, i, i też tak jest, że, że jeżeli oczekiwaliśmy na zmianę jakąś, jeżeli chodzi o pracę, myślę, że to nie nastąpi, dopóki nie wypełnimy jakichś dodatkowych dokumentów, jakichś ważnych podpisów, et cetera. I to myślę, że tu będą jakieś dodatkowe informacje musiały być, żeby, żeby przejść na tą inną, inną pracę, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o Hmm, jeżeli chodzi o te organizacje duchowe, to y, myślę, że tu wiąże się też z tym zwolnieniem tempa. Y, chodzi o jakieś medytacje, o jakieś y, wyluzowanie e- emocjonalne i fizyczne, wszystko razem ze sobą, po prostu, żeby to było połączone. Y, ale tak, jeżeli chodzi o związek, czy mogę jeszcze jedną kartę? Królowa powietrza, niezależny, doświadczony realista, dowcipny. Podejmowanie neutralnych decyzji, oczyszczenie się z tego, co ci nie służy, dostrzeganie humoru w sytuacji. Ja myślę, że to bardzo fajnie ta karta podsumowuje w sumie to tak nie tyle ten związek, co, co te całe w sumie tarot na ten miesiąc. Podejmowanie neutralnych decyzji. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby nie podjąć jakiejś głupiej decyzji z tą zmianą pracy. Ja myślę, że też, żeby pamiętać o tym, ile jesteście warci, ok? Żeby nie brać po prostu jakichś tam ochłapów, tylko powiedzieć czarno na białym, to i to chcę, i ma to być w kontrakcie i jestem warty po prostu tego, ponieważ ja bardzo, jestem bardzo dobrym pracownikiem, mam bardzo, bardzo dobrą wiedzę. Tak, tutaj mam taką informację. Oczyszczenie się z tego, co ci nie służy. Myślę, że to jest bardzo ważne też, bardzo ważna informacja odnośnie tej zobaczenia, że de facto tak w tej pracy jest ok, czy tam by było ok, ale jesteśmy po prostu gotowi na pewne, pewne zmiany, ponieważ tutaj już nie dostajemy tego bodźca, o tak. Dostrzeganie humoru w sytuacji, ja myślę, że tu chodzi o związek. Myślę definitywnie, że chodzi o związek, że ja tu mam taką informację, jeżeli chodzi o tą niezależność, że, że jeżeli nie jesteśmy w związku, to jesteśmy tacy niezależni właśnie um, i szukamy kogoś takiego dowcip, do, doświadczonego, ale zarazem dowcipnego i, um, i ja myślę, że ta, ta, ta osoba, z którą zwiążecie się, będzie taką bardzo dużą realistą, realistką, czy tam realistą będzie um, i to będą takie, mówię, z jednej strony będą, będziecie wy, a z drugiej strony będziecie, będzie ta druga strona, ale myślę, że to bardzo fajnie razem kliknie razem, jeżeli będzie bardzo dobrze, do, dobrze, jeżeli chodzi o razem, o tak. Taką mam tutaj informację. A z drugiej strony, jeżeli chodzi o związek, w którym jesteście teraz, ja myślę, że, że tu naprawdę jest warto pracować nad tym związkiem. Ja mam tu taką informację. Myślę, że to jest bardzo, bardzo fajne miejsce. Bardzo fajnym miejscu jesteście, jeżeli chodzi o, o, ten, o ten związek, ok? Ja, no, ja tu mam kartę gotowości. Tu jest definitywnie jakaś następna Następna przygoda, jeżeli chodzi o związek, w którym jesteście teraz, albo jeżeli nie jesteście w związku, to tu będzie definitywnie jakiś nowy, nowy nadchodzi związek, w którym będziecie się spełniać bardzo, bardzo fajnie i bardzo obficie, tak bym to po- powiedział. Ale tak, poprosiłbym o łapki w górę oraz o komentarz na dole tego filmiku. Jeżeli Wam się podobało, to prosiłbym o jakąś informację. Ja normalnie robię na swoim kanale taroty po angielsku, ale jeżeli się ludziom będzie podobało, to nie ma problemu, znajdę czas, żeby robić po polsku też. Dziękuję bardzo i do usłyszenia i do widzenia. Pa!